No więc zastanawiałem się, czy nie wcisnę wam tego w jeden odcinek, ale chyba jednak nie. Chyba zrobię z tego dla zachowania jakiejś porządnej, jakiegoś ułożenia dwa odcinki, także Historie Windenburga, odcinek kolejny, tura druga, nie wiem, który odcinek, nie pamiętam. Ale nagrywam go zaraz po poprzednim, które powinniście dostać tak naprawdę tego samego dnia. Urlikę dalej w tym samym miejscu, znaczy Maikę, nie, dobrze powiedziałem Urlikę, dobra. Jest godzina 6. Proszę cię, Maikę, ty potrzebujesz czego? Czytanie książek, tak naprawdę, czyli dostaniesz dzisiaj ten awans. No dobra, no to sobie chociaż poczytaj, chociaż ja nie wiem, czy ty możesz, może w takim razie coś ugotuj, weź gotuj, skarbie moje. A czemu ty, nie, tu nie, w historiach Windenburga wyzwanie proste życie jest skreślone z automatu, nie ma mowy. Ja nie wiem, nie ogarniam kto co ma w lodówce, także no nie, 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 tutaj się w to nie bawimy. Tak jak to jest ogólnie moje ulubione wyzwanie, tak w historiach Windenburga ono nie ma sensu. Znaczy no po prostu, nie uważam. Nawet nie jestem pewny, czy jedzenie, które na przykład robię im, czy ono jest następnego dnia zjadalne, w sensie, w następnej rozgrywce, przepraszam. Okej, ty nie dostaniesz dzisiaj awansu, nie ma mowy o tym, jednakże mogłabyś namalować jakiś obraz, na przykład pejzaż. Nie pamiętam, jakie malowałaś obrazy, więc kiepsko. Nie pamiętam tego wątku. A to jest nie Hugo, to jest Hugo, Boże, nie pamiętam. <laughs> Nie, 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 w tym cieniu nie poznałem Hugo, a no przecież to jest Hugo i przyjaciel. Zapisujesz sobie... Zapisałaś ten cel? A, dobra. Chcę stworzyć najlepszą rzeźbę w historii? No chyba cię... O! Dobra, to za chwilę, tylko jeszcze chciałbym wejść na chwilę. Także w następnym odcinku już Maika będzie mieszkała z Gunterem z Wolfgangiem w domu, w którym jest Mila. Także te rodziny będą połączone. Za to Wolfgang wyprowadzi się do tego domu. Tamten dom niech zostanie dla nich, bo myślę, że taki dom wielopokoleniowy, tak ten po prostu bardziej mi pasuje do Majka. No i przepraszam, do Ulrike, więc no jakoś tak po prostu one... Ta rumba za chwilę przestanie działać. Po prostu tak mi bardziej pasuje, nie? Chciałbym, żebyś ty dokończyła to. No i ty jesteś już zmęczona, to jak? Co ja mam cokolwiek... Matko Boska! Ulrike! Arcydzieło? No nie spodziewałbym się. Ja miałem to sprzedać, a ty mi tutaj mówisz, że arcydzieło namalowałaś. No dobra, no to jeszcze zacznij ten obraz, skoro już masz taką pasę.
Vilpa.
Jakaś taka z ciebie artystka, pejzaże powinnaś malować. Skoro twoje pierwsze arcydzieło to pejzaż, to myślę, że ogólnie będziesz malowała pejzaże. Nie lubię tego obrazu, jest tak oklepany. W sensie, no to jest obraz przedstawiający pewność siebie, więc no...
Ja nie wiem, czy tam nie, są chyba po jednym rodzaju na każdy poziom umiejętności. No ale no dobra, no to chociażby coś zarobimy. Sprzedaj do galerii sztuki. O, Majka dostała awans, nie żebym się nie spodziewał. Zapomniałem, że mamy Rufusa. O Boże. Uwaga niska. Baw się, rozmawiaj. Boże, Rufus, ja przepraszam. Zdradź sekret. Rozmawiaj, zapytaj, jak minął dzień. Matko, Rufus. A Majka kim jest? Blogerką. Okej. I potrzebujesz znowu czytać książki i umiejętności literackie, także ogólnie bez szału. A więc poproszę cię, żebyś zjadła, bla, bla, bla.
Longi.
I czy ty, kto jutro idziesz do pracy? Ty masz jutro wolne, a ty nie. Okej. No więc, no cóż, no Majkę myślę, że... Czy Majka ma jakiś, właśnie, czy ona ma jakiś klub? Tak mi się wydaje, że ona właśnie należy do jakiegoś klubu. No zrobimy sobie spotkanie klubu Awangarda, którego właśnie Majkę jest szefową.
Jillabar, Kitsune, Shleezum, Flint.
Głód. Czy ty musisz od razu, może jeszcze podaj przysmak, co?
Javoy, Schwabi.
No nie mdlej mi tutaj, także ja potrzebuję tylko, żebyś jeszcze zjadła.
Oh, nya.
O, radio się zepsuło na całe szczęście. Zjadła i poszła spać. No Majkę pójdzie spać, także widzimy się rano. Majkę w kompletnym negliżu. Już niedługo będzie się tak budziła przy Wolfgangu. Przy Ganterze, Matko Boska. Mylę ich wszystkim, no naprawdę. To potrzebny jest kosz na śmieci lub zlew. No przecież jest. To o co chodzi? No dobra, no. Zresztą nieważne, no. A już możesz, dobra. No i już nie mamy miejsca, także gdy Urlikę będzie jadła, weź resztki, to Majkę w tym czasie też weźmie prysznic. Aha. Dobrze, ale potem, gdy weźmie prysznic, to zrobi pranie. Działa pralka? Działa pralka. Okej. No to zrób pranie.
Oh, Illinois.
Taczka na kłaczki jest wyczyszczona, a ty masz na 9 pewnie do pracy, co? Widzę, że nowe postaci z nowego dodatku pojawiają się cały czas. I tak będzie w kółko. No ale dobrze, no. W każdym razie postać Simów tutaj i naszą trójeczkę tutaj zapraszam. Mamy spotkanie klubu, także no. Boże, rozmawiam o powiększeniu rodziny. Matko Boska, no dobrze.
Feast.
Cieszę się, że poruszasz ten temat, Majkę. Myślę o tym samym, pomyślę o tym trochę i dam znać. Matko jedyna. No dobrze, no wiesz, czytaj, czytaj coś.
B.
Cokolwiek tak naprawdę. Macie debatować na temat książek i tak dalej. Ten komputer to ja powinienem wam wyłączyć, moi drodzy. A gdzie ty idziesz, Majkę? Ty miałeś siedzieć tutaj. Usiądź tutaj. Ja wiele nie wymagam, naprawdę. Ty masz sobie tylko czytać książkę. Dokładnie, macie nabijać punkty, to twój... Majkę. Jaki ty, przepraszam, zamawiasz napój? Fuj, będziesz z tego piła? A, bo tutaj w rzeczach związanych z klubem jest że pijecie kawy, a to ja mogę dać zakazane zajęcie na przykład coś związanego z komputerem? No to zobaczę, co oni robią na kompie potem. O, ale jesteście sam na sam z Gunterem, to idealna okazja wejść tutaj. Proszę, rozmawiaj o klubie Awangarda. Romantyczne, czułość. Przesłodkie słówka.
Veranoi, Queba, Parsakong, Chibi.
Rozmawiaj o ulubionych autorach.
Dorboing,
I dalej tutaj rzeczy typu intymność, obściskuj się.
Queba Vim.
Dokładnie. Myślałem, że włączyłem nagrywanie dodatkowo, ale nie.
V.
I co? Ja tu nie ma żadnej miejscówki na Barabara, co nie?
Ebony Flurp.
Bo tak rozmawiali o tych dzieciach, pomyślałem, że może coś teraz.
V.
O nie, ktoś ich nakrył. Hugo. To jest takie, wiecie, oni nie powinni tak publicznie, to tak nie wypada. Jak myślicie? Czy Majka powinna być z Hugo? Zapytaj, czy jest w związku. To tak, ała, przy okazji. On jest niezdarny, kreatywny mur książkowy. On nie zna w ogóle jego cech. Weź przyjazne. Ja bym chciał po prostu, żeby ona go poznała. Zainteresowania, rozmawia o ulubionych autorach. Czemu on jest oszołomiony?
Floima Sharnu? Ah, Yoyim.
Zapytaj o hobby.
Moomba Yaligdoba.
Działania. Przyjazne. Nie, to będzie tutaj w pogawędce, co? Tak, poznaj, no.
Oh, Zilnoi.
Tak, i jeszcze raz pogawędkę, przyjazne, tutaj poznaj.
Ooh, Yikla Shippy.
To już tak nie działa dobrze jak kiedyś, ale no.
Bonnie Grabby? Floima Sharnu?
A on jest w ogóle nastolatkiem, on jest samotnikiem. On jest niezdarny, także no. Także ogólnie bez większych cech. No więc nie, no myślę, że to jest najlepszy wybór, jaki mogła dokonać Maika. W sensie, że związek z Gunterem. Bo jak nie patrzeć, jest z niej zakochany, więc ona w nim raczej też. Wyładuj i przenieś pranie włóż do suszarki. Mimo że ona się niby dalej pierze, także nie wiem.
Przynajmniej animacja cały czas była, no i... Co ty? No nie no, dziewczyno. Aha. No i trzeba na nowo zrobić to pranie, rozumiem, tak? Zrób pranie, włóż do suszarki. No trudno już. A, nie wiem, pralki coś się zepsuły.
Orga.
Ta się zepsuła, ja nie wiem.
Oh,
O, proszę. Ulrike wróciła z pracy. Ja bym chciał, żebyś jeszcze jeden pejzaż namalowała. A ty w tym czasie co? Aha, no tak, to nie działa. A, ty dostałaś awans! Wow, brawo! Uuu, ale wy jesteście kobiety sukcesu. Nie to co inne rodziny, naprawdę. Weź zamień to, bo to jest tanie radio akurat. A ty co, tak naprawdę? Aha, bo ty musisz napisać 5 książek, łącznie 15 godzin. No dobra, czemu? Aha, bo nie ma prądu. No przecież, zapomniałem. Nie mogę przestać tutaj myśleć, może umówimy się. No dobrze, skoro nas zaprasza na randkę, to pójdziemy. Ogólnie nie wiem, dlaczego Ulrike ma tutaj jakieś punkty, no ale w każdym razie zostaliśmy zaproszeni na randkę, więc poprośmy o stolik. W sumie to jest jedyna knajpa w restauracji, więc... W Windenburgu na razie, która jest postawiona.
So, Panasoy, Jarina. Uh-huh.
No jednak nie wyobrażam sobie, żeby oni w historiach Windenburga chodzili do innych miast niż Windenburg na jedzenie, także wolałbym, żeby to tak zostało.
Luna. Wagnani
Zamów do stolika. No i co zamówimy sobie może po koktajlu owocowym. I co tutaj Mila ma w karcie? Kompletnie nie pamiętam. No ma... O, krokiet z łososiem. Kiełbaski curry, a może nie, danie główne. Jakieś kluski z czosnkiem, pierogi z warzywami, a ty weź sobie gulasz dyniowy. No, tak myślę, że będzie ok. A kto płaci? Pewnie my oczywiście, nie? No przecież. Mimo że to on nas zaprosił, nie? No i weź tutaj przyjazna plotka plotkuj na przykład. O, ale pracują ludzie, których zatrudniliśmy faktycznie.
Lanushta.
Yibs.
Ej, on zamawia!
Gorsh Vikray Winilksa.
Wow, co za gentleman.
Ah, Vula Shaka Teebs.
O, Moira.
Eno Planar.
A ty nie znasz Moiry,
Siglona.
Oh, Jarbin Decor.
okej.
Ah.
Klara.
Oh, <laughs> Yumba.
Klara, po co ci ten wielki tablet? Boże, Klara! Ty jesteś jakaś... O, Boże, iconic.
Yibs.
Nie no, moja idolka. Gdy będziecie kiedyś pytać o moją ulubioną postać z serii Windenburga, to jest to Klara.
Soibda Shirmi Baye Dabo.
The most iconic person. Jakby w ogóle moja ulubiona rodzina to jest właśnie rodzina Bjergsenów, tak?
Campa. Trevna.
Dobrze, Bjergsen, dobrze, no. A gdzie ty idziesz, Ulrike?
Exinta.
No dobra, no idę do tej łazienki, ale... No tak nie wypada, wiesz, tak na piętro. Mogłaś się jednak powstrzymać trochę. On tutaj z tobą rozmawia, usiądź, a ty co? Tak go zostawiasz. Naprawdę. Przyjazne, plotka, plotkuj.
Lamina Galpa Watini.
Romantyczne, intymne. Nie, no, flirtuj,
Cho.
Nulip.
flirtuj.
Bepsin Nikoi.
Shashay.
Gadka na podryw. A w ogóle dlaczego wam tak spadła relacja?
Shuna. <laughs>
Ryzykownie tutaj, no.
Narfa Garsha.
Czułość. Wyznaj zauroczenie.
Ospa. Hippawa.
Czułość.
Kavla Chargy.
Ah, Betty.
Nie, aż tak to nie. Nie, nie, nie publicznie, nie mów tego tak głośno.
Flush.
Duża satysfakcja. No wiem, to już było w poprzednim odcinku, nie? Poszli pocałunek, o. No nie powiedziałbym. Ja zazwyczaj zgadzam się na te zmiany, ale nie pasuje mi to kompletnie do Ulrika. Nie. Nie powiedziałbym, że ona jest niepoprawną romantyczką. Nie. Zazwyczaj się zgadzam, ale tym razem to nie przejdzie. Nie.
Brobe Unsa. Pelzwa.
Za bardzo mi się nie zgadza z jej charakterem. Ona jest wrażliwa, ale nie powiedziałbym na pewno, że jest romantyczna, że z takiego byle powodu jest romantyczna, właśnie taka,
Wangle. Stoon. Bena Flim.
Grebo Fabane?
no właśnie, taka, no.
Ah, Simta.
Oh.
<laughs> Zapomniałem, jak to się nazywa. Niepoprawna, nie jest po prostu niepoprawną romantyczką.
Yes.
Nie pasuje mi to kompletnie do niej.
Ooh.
Przynajmniej nie chciałbym, żeby pasował. Ona jest po prostu jest wrażliwa, jeżeli chodzi o sztukę, ale no w miłości, no nie powiedziałbym.
Umura. Corby.
No nie, nie, nie pasuje mi to do niej.
Shuksa Fazoo. Himba Blue.
W sumie nie chciałem klikać, żebyście... No mogą być w gorącym związku, ale usiądź i rozmawiaj tutaj dalej.
Buena Su.
O! Przyszło jedzenie. No powiem wam, że jestem pod wrażeniem.
Elzir.
I nikt nic nie wypadło, nic.
Halfwa. Shuli.
O, a to ten od spadku.
Wanna fash.
Zakon Leonory. Aha. Okej. No dobrze. Romantyczne, nie no, może coś z przyjaznych? Przyjazny. Tutaj na przykład, nie wiem. Plotka.
Hmm.
Oczywiście jak ja coś klikam, to plotka. Narzekania na poprawę? Nie, właśnie, nie komplementy.
Imare Jabeen Slowfish.
Pochwal dom.
Hana Kletz.
Pytania.
Jabeen.
Zapytaj o ulubiony kolor. Zapytaj o hobby.
Fina.
Girl, poznaj go. Zapytaj o gust muzyczny.
Hey. <laughs>
No, tutaj zapytaj o gust w doborze wystroju i zapytaj o zawód. No niech ci powie, że jest grabarzem.
Ooh.
Oh, Sambisi.
O, teraz się bardzo przyjaźnią.
Oh, Yigla Shippy.
To będzie bardzo dobrana para, mówię wam. To będzie jedna z szczęśliwszych par.
Kubu Koiba?
Magnus, Boże, co ty tu robisz?
Oh, yeah. Club.
No dobra, niech wam będzie. Skoro dwa razy... Dobra. Niech będzie. O, ale bardzo naciągana ta historia, wiecie?
Ah. Lara. Swobriff.
Nie pasuje mi to.
Lara.
Romantyczne tutaj intymność.
Uh-huh. Ah, Vula Shaka Teebs.
Nie, no nie chciałbym, żeby oni tutaj lecieli teraz w jakieś krzaki.
Planar. Siglona. Oh, Jarbin Decor. Ah.
Nawet ja nie chcę, żeby to robili. Ale gościu, ty jakby... O właśnie, zdjęcie sobie zróbmy, masz rację. Weź zrób zdjęcie z... No i...
Shimmeray Jabin Sloth.
O, Jade Rosa to była, wygląda bardzo ładnie. Ona już zajęta jest, także...
Ah. Yeah.
Jadłaś już? Bo już ogólnie późno. Czy Mila coś na tym zarobiła tak w ogóle? Bo jestem ciekawy. Taką romantyczną, o, taką flircie. Nie, ta mi się nie podoba. Ta też nie. Ta nie no. To są tylko dwie pozy? Dobra. No patrzcie, jacy zakochani. Spokojnie, no spokojnie. O, i weźcie, rozpalcie ognisko.
Yeah.
No i teraz relaksuj się razem. O tak, no. Czemu ty się relaksujesz tyłem? I pocałuj się. Jo. Serio? Aż tu musieli się...
Mm-hmm.
Nie wiedziałem, że mogą się całować na siedząco. Serio? Intymność, proszę. Łaskotać bezlitośnie.
Arashub. <laughs> Walake.
Co tutaj mamy? Ej, już jest ogólnie późno. Proszę pocałunek.
No.
Dobra, rozpaliliśmy ognisko, to może byście tutaj, nie wiem... No nie, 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 otocz ramieniem, tak, Wolfgang, chociaż on mógłby to zrobić, byłoby ładniej. Ej, no i to jest ładne zdjęcie na okładkę. Zapewne. Czy byłoby, gdyby... No nie, no nie wiem w sumie, zobaczymy. Ale to raczej w ten sposób, no. I jak nie, no to nie wykorzystam w tym odcinku, to w następnym, gdy już będą oni razem. Bo ogólnie to jest bardzo ładne zdjęcie, także na przykład na pierwszy odcinek z nimi idealne, bym powiedział. Mega ładna poza, okej, ale ja bym chciał, żebyś się teraz może właśnie... No nie, nie staraj się o żadne dziecko. Dopóki ja nie chcę, żebyście w tym odcinku cokolwiek takiego robili.
Także tak. Dobra. Zmień kolor ognia, ugaś, tańcz, tańcz razem. A weźcie zatańczcie razem po prostu. No i w sumie tym takim oto tanecznym akcentem kończę ten odcinek historii Windenburga.
Sekalu.
I to będzie na tyle. Naprawdę obiecuję, postaram się robić te odcinki częściej, tak żeby ta fabuła szła do przodu, bo faktycznie przez rok nagrałem chyba z 8 odcinków, także rozumiem, biję się w pierś. A nawet restauracje działały ostatnio, także jestem nawet pozytywnie zaskoczony, także do usłyszenia w następnych odcinkach historii Windenburga oraz Legacy Challenge na moim kanale i do usłyszenia i pa pa, mua, pa pa pa, mua.
Shoshna.
Samba you so tarm, oh, oops, a zippy tray, way.